Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Czy Bless Global to pecetowy M M O R P G? Nie. Czy Bless Global to mobilny M M O R P G? Tak, a jeśli mamy być dokładni, to Bless Global to Bless Eternal, mobilny M M O R P G, który w dwa tysiące dwudziestym roku zadebiutował w Chinach, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Korei Południowej. Nasza wersja będzie jednak inna, a to za sprawą wspaniałego N F T. Bless Global należy do kryptowalutowej rodzinki wykorzystującej model Play to Earn. Jeśli nadal jesteście zainteresowani, to rozpoczęła się już wstępna rejestracja. Niestety nie wiadomo, kiedy Bless Global zadebiutuje na naszym rynku. Może za kilka tygodni, a może trochę później. Jeśli macie dosyć kolorowych, infantylnych i do bólu casualowych produkcji M M O R P G, polecam sprawdzić Past Fate. Jest to surowe open world M M O R P G z lekką dawką fantasy, który został osadzony w średniowiecznym klimacie i który może się bardzo spodobać europejskiej części graczy. Przedwczoraj wieczorem wystartowała opóźniona o dwa dni Open Alpha. Każdy, dosłownie każdy z Was może pobrać klienta i sprawdzić wczesną wersję Past Fate. Wbijajcie na stronę Past Fate na Steamie i klikajcie poproś o dostęp. Zaproszenie powinno zostać automatycznie zaakceptowane, co będzie znaczyło, że jesteście gotowi do gry. Nie wiadomo, ile potrwa Open Alpha, więc korzystajcie, póki możecie. Powiedzcie szczerze, ile gier M M O, M M O R P G osadzonych w starożytnym Rzymie kojarzycie? Jedną, dwie, a może żadnej. Z pomocą nadchodzi jednak nowy dodatek sezon w Conqueror's Blade, który nazywa się Colosseum i który przeniesie nas do czasów rzymskiego imperium. Oprócz nowej kampanii sezonowej, nowej przepustki bojowej i nowych jednostek, spodziewajcie się także całkowicie świeżego trybu rozgrywki sześć na sześć przypominającego starcia gladiatorów znane z aren starożytnego Rzymu. Premiera Conqueror's Blade Colosseum już pierwszego września. ExileCon powraca po niemal trzyletniej przerwie. Od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku fani Path of Exile z całego świata będą mogli wziąć udział w specjalnym konwencie. Grinding Gear Games przywiezie ze sobą grywalne wersje buildy Path of Exile dwa oraz Path of Exile Mobile, plus ujawni tam datę rozpoczęcia beta testów Path of Exile dwa. W optymistycznym scenariuszu Closed Beta Path of Exile dwa wystartuje po wakacjach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i potrwa minimum kilka miesięcy, więc teoretycznie premiera Path of Exile dwa powinna się odbyć w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Z kolei Diablo cztery ma wystartować w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc Path of Exile dwa zaliczy niemal roczne opóźnienie względem swojego największego konkurenta. Blizzard ma więc bezpieczną drogę do premiery. Wygląda na to, że Blizzard poszedł na kompromis i złagodził nieco swoją politykę dotyczącą zjawiska boostingu w World of Warcraft. W jaki sposób? Najnowszy patch dziewięć dwa siedem wprowadził do Azeroth nowy kanał czatu.
Tłumacząc na polski, handel usługi. Gracze mogą tam poszukiwać lub reklamować swoje usługi dotyczące czyszczenia, przechodzenia dungeonów, rajdów i tak dalej za wirtualne złoto. I to jest chyba bardzo dobra wiadomość, bo każdy gracz World of Warcraft na pewno miał dość zaspamowanego czatu różnymi ofertami boostingów. Od teraz boosterzy będą mieli swoje miejsce, a normalni gracze swoje. Ale uważajcie, wszelkie usługi doładowania, przenoszenia lub inne podobne usługi oferowane za złoto, które są reklamowane poza kanałem czatu handel usługi, zostaną uznane za spam i zostaną wobec nich podjęte odpowiednie działania. I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. Do usłyszenia niebawem. Cześć!